Night City. Miasto marzeń, jak to niektórzy nazywali. Ale trzy lata temu zaczęła się apokalipsa. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo czemu. Jakiś dziwny wirus przejął całe miasto i całe miasto tamtego czasu jest w ciemności. Wszyscy myśleli, że możemy, będziemy mogli jeszcze jakoś żyć. W ciemności, z potworami, ale na dachach. Ale jednak nie, było to za trudne. I nikt o tym nie wiedział, ale tego, czego potrzebowaliśmy, był rycerz ciemności. Od małego mówią mi, że jestem cyganami.
To będzie dopiero...
Robię pojebany plik, Kacper wali banany. Dobra, jestem!
To kurwa.
Woo!
I chciałem strój. Ej, zjebałem się. Ej, jak się gra w ogóle w tą grę? Ej, ja nie...
O kurwa! Ja, ale ty kurwa creepy wyglądasz.
No.
Ja pierdolę.
O kurwa, dostałem ścinę. O ty! Ekskibilizator.
Jaki wibrator?
Gdzie ten wibrator? No właśnie, tutaj chyba jest ten ekskalibator. Ta, to jest anomalia.
A to jest anomalia, to tylko w nocy można anomalię robić.
Idziemy robić noc.
Pa, ty chuj widać w tej nocy. A, musisz tylko uważać, bo teraz na każdym dachu te volatile siedzą, kurwa, nie?
Chuj w tego wolantariusza, kurwa.
Kurwa kogo?
Wolontariusze, kurwa.
<laughs>
Wolontariusze. Gdzie to, gdzie, gdzie ta suka?
Gdzie on jest?
Aha. Aha, bo ona na czwartym poziomie też była. Aha, dostałem ścinę.
A ty który masz?
Co? Ej, czekaj, jak się gra w tą grę?
Jo, pierdziele.
Jak się unika?
Sp- spacją, space chciałem powiedzieć. O kurwa, kto to przyszedł? Co to jest?
Nie
Kto to kurwa? Nie, nie spa- A!
Spacją.
Co to obok mnie przebiegło? Bro, tutaj coś jest!
Nie, nie, to dziwne są te noce, dziwne są te noce, chuj.
No, są pojebane, jak masz to włączone. Ty, tu coś biega cały czas. O, muszę zebrać trzydzieści łupów w ciągu jednej nocy. Co to?
O!
Co ty pościg zacząłem? Pojebało cię! <laughs> W do mnie go wrzuciłeś, cieciu! Gdzie ty jesteś? Ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie! Nie!
Co to pluj?
Kurwa, plujek!
To jest?
Chłopie, co, gdzie ja jestem? Ja jestem samemu, gdzie ty jesteś? Ja pierdolę!
Klikam sobie Adrian.
Gdzie ty jest?
Nie wiem, człowieku, uciekam!
Ja pierdolę, oni do mnie plują!
To są, to jest dwóch, to jest dwóch, to jest dwóch, to jest dwóch.
To jest... To jest kurwa Kobra i ten! I Tiger pluje na was totalnie!
Pluję na was totalnie.
Ja pierdolę. A znowu czemu? What the fuck? Chłopie, co tu się odpierdala? To jest kolejny! Który ty masz poziom w ogóle?
Nie wiem.
Patrzcie! A, chciałem mu double kicka zrobić. Ja pierdolę. Low Kinga! Low King w czoło! O ty k***a, wziął to na klatę! On ma czwarty poziom. A! Jo, ile oni damage'a zadają!
Ja mam tu... O, biegłem po ścianie!
Bro, to u mnie ja tu się napierdalam możecie, a ty co? Zbieraj co? Ja pierdolę! Jak ja nie grałem w tą grę chyba z cztery miesiące. Co to leci za kula ognia w Dragon Ballu, kurwa jestem? Ja w tą grę...
Tobie!
Ja w tą grę nie grałem od trzech miesięcy i kurwa nie wiem. A ja niby mam prawie sto pięćdziesiąt godzin w tej grze. A ja, ja się zachowuję, jakbym nigdy nie grał w to. Gdzie ty jesteś? Ty.
Ja mówię się w ścianę!
Co?
Skakuj!
Ja jestem nad tobą.
Siema!
Czemu mi się paśnie rozpoczyna, jak do ciebie przychodzę? Co to odp***asz, chłopie? Dobra, ja sobie te rzeczy pozbieram.
Ja pierdolę! Ty, ej, jak... Ja nie wiem, co się...
Nie.
Pierdolę. Skoczyłem przypadkiem.
Co tu się... Halo.
Co? Gdzie ty w ogóle jesteś, do chuja?
W kościele. Zabijam chrześcijan.
Boże, to, to trzeba fit.
<laughs> Nic nie zrobiłem, gówno.
Przez twe oczy, te oczy zielone.
Te oczy zielone.
O,
Oszalałem. Ja pi- Weź, chodź tu, podejdź tu.
gwiazdy. Czekaj, kurwa. Ej, czekaj, czekaj, bo wplączę się.
Sigma balls. Co?
What the...
A! Spadł na dół. Czekaj, co?
Facepalm.
O kurwa. Przez swe oczy te oczy zielone odjebało mi.
To jest ta? No, to prawda.
Ja w ogóle idę wszystkich mordować, zajebie ci.
Ej, czekaj, bo tu trucizny jest od nasrania za zdech.
Przez te oczy, te oczy zielone, ktoś mnie jebnął w pupę.
Ty. Czemu się kurwa teleportuje ten ziomek?
De, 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 de. De, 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 de. Się wspinę, nie, ty Sigma.
No kurwa, no jakbym jeszcze umiał.
Ja spadłem!
Kurwa, woda?
Nie poddawaj się, prawdziwy Sigma by nie poszedł na sam dół.
Never, never back down, never what? Never give up!
Nie. <laughs>
Aha. Co jest kurwa z moją postacią? Nie mogę wyjść!
Ja próbuję haków wszędzie używać. A!
Ale, ale no dobra, wyszedł.
Wypadł! Guda, was ist los mit dir, Alter?
Dobra, biegam po ścianie po prostu, kurwa, ty no.
Ja zaraz na górze będę, już się nie stres. Aha.
Ty jesteś dziwok jak chuj. O!
Czy... What the fuck?
Suicide Boys. Bing chilling. A nie mogę też mapy włączyć, ale chujowo. No dobra, szukamy metra. Bo, bo kurwa lato, nie mogę zaznaczyć. Ale co tam za questa oznaczonego do chuja? To mnie ciekawi.
<laughs>
No to by co, kurwa?
Obserwuję cię, jak leciał. Pa, już go ktoś biją.
Pomóż mi!
W Long... Chciałeś do U K jechać, to będziesz wiedział, jak to w U K będzie, kurwa.
Dobra, te wolne broni to są do kurwa.
O ty, suko. Ała, przyjem.
Dlatego te, dlatego tak ćwiczę.
Pa, co ty? Poczekaj, zostaw, zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw. Kurwa, homie!
O!
No. <laughs> No ej, chłop, poczekaj, bo jak chcę z nim tutaj... Będzie spokój.
No to pogadaj z nim, pogadaj z nim.
Nie bij mnie. Nie, nie bij mnie. Nie, nie rozwiążemy tego problemu w taki sposób. Musimy porozmawiać. Trzymasz sobie tyle agresji, uspo... Bro. <laughs> Dziękuję. <laughs> A ta jak trze mordę. Zamknij mordę! Chłop.
Daj motherfucking no, Kim Jong Kun Kun to me, o kur...
Ej, ziomek tu obok mnie stoi, ty.
Bo on cię obserwuje, żeby nic się nie stało. <laughs> Jak tam? Zamknij mordę!
Jak tam? Ja ci tylko mam jedną informację do przekazania.
Chodź, ożywię cię. Jap! Ja pierdolę! Uspokój się!
<laughs>
<laughs> Come to me?
Tak, ja Kalifa. Ja Kalifa, kurwa.
Me. Wiesz, co Nikoś do mnie dzisiaj mówi?
To...
Ja, ja u mamy byłem. Do mnie mówi, ty, a o czym ty myślisz, jak ktoś ci mówi Mia? Ja mówię, nie wiem, mówi, ja myślę o Mia Khalifa. Ale ja nie wiem, co to jest. Przez twe włoski na jajkach zielone oszalałem.
Moja postać nie, do, moja postać nie, do, nie doskoczyła. Mój Aiden to jest najgorsza kurwa.
Przez te oczy. A zobacz, co to za wydarzenie w ogóle jest.
No już za późno, bo już weszłem do gry.
Nie, nie, ja zobaczę, jakie to wydarzenie na stronie Techlandu.
No to ty sprawdź.
Laboratorium szczepień G R, przecież to wszystko... Ty, u mnie gra jest zgliczowana.
Jak?
Ja mam dzień, a u mnie volatile chodzą sobie. What in pogoń mi robią? Gdzie jest dzień? Nie, niby jest dwunasta w nocy. A u mnie jest jasno.
A, czyli po prostu wzięło... E, wzięło...
Tak, bo u ciebie był dzień.
Tak, jestem już w grze.
Ty, what the fuck? O co tu chodzi? Kubi to spoko ziomek. Może? Kur... chłopie! Przez te oczy, te oczy zielone. O, to są renegaci? Dobrze, bo ja muszę zabić trzydziestu renegatów. No nie! Jak on spadł! Jaki dramatyczny, goofy, a, motherfucker. Co ty, chłopie? Co się kozaczysz, chłopie? Kurna.
No kurwa, wskocz!
Ty, Wiedźmin. Będziesz medytował?
Tak. A, ma, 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 ma.
Kurwa, ty musisz teraz na nagraniu zobaczyć, jak ten twój skok wyglądał.
Czekaj, czekaj.
Co za chłop.
Um, a, ma, ma, ma,
Aż też zaczął padać, tak medytowałeś. Oh my god. Ale ja pierdolę, to jest naprawdę kurwa creepy. Ja pierdolę! Chłopie, wejdź, odejdź, Boże! Ty. Co? Ty w speeda się zmieniłeś?
Tak.
Będziesz czekał teraz?
Tak. A jak będą pistolet.
Dobra, idę na jatkę! Kurwa!
Dobrze, że nie. A dobrze, że nie na hamburger, kurwa. Wtedy to.
No, na frytki.
Frytki z majonezem. Legendarny topór, kurwa?
O ty!
Dobre to w ogóle czytałeś po prostu, żeby się pozbyć śmieci.
Nie, to dobre jest. Na przykład u mnie jest to. Ile ma u ciebie to damage'a?
Kurwa, co to było? Ty to widziałeś?
<laughs> No.
Ty.
Ła. Bro.
Ale nie, czekaj, to jakieś...
<laughs>
Tam to było jakieś inne takie.
Hmm.
Nie, on miał taką jakby... Tak nogi do przodu niż... Tak nie bokiem, tylko przodem.
A to ja nie wiem. Kurwa, burza w noc.
Burza w nocy, jakby to coś nienormalnego było.
<laughs> Ej, łap! Chodź tu.
Co? Dawaj. A. Ała.
Ale przeżyłeś.
Troszeczkę adrenalinki teraz. Szybcy wściekli.
Kurwa, chcę zebrać jego części, nie mogę! Dobra, dobra, dobra. Ja pierdolę, czy by mnie zostawiłeś znowu, chłopie?
Tak, jestem.
Gdzie ty jesteś?
Tak, jestem samotnym biegaczem.
Tak, Lone Wolf jesteś.
Jestem teraz, kurwa.
Ja pierdolę.
Po... Idę pomóc mojemu przyjacielowi.
Ty, ty Batman. Spoko.
Pomóc. W Night City.
Jak ja już uciekłem, kurwa. Znaczy nie uciekłem, gonią mnie dalej, ale nie są obok mnie.
Nie, nic nie goni.
No to, no to zaraz cię będą gonić, bo ja jestem dwadzieścia metrów za tobą.
Siema, kolego. Tutaj skok.
Nie! <laughs> Ja pierdolę.
O, o kurwa. Chodź tutaj, no leci ze mną. Pierdolę.
Ty, gdzie ty...
O kurwa, jakieś pojebane gówno. O kurwa, wyskoczył z parawanu. Pierdolę, Night City już jest nie do kurwa rozpoznania. Kurwa, Batman jestem. Ała! O, dobrze, że mam jeszcze moją perelinę za czasów Batmana.
A mnie kurwa nie mogę marzyć! Ja umieram! Ja pierdolę! Dobra. Udało mi się moją pelerynę <laughs> aktywować. Jaki ty dramatyczny jesteś.
Nie mogę. Nie, nie mogę uwierzyć, co się stało z tym miastem.
Ja pierdolę!
Ostatni raz
Trafili mnie jak leciałem!
Ja pierdolę!
Ostatnio byłem jak ba u babci, jak robiła kluski śląskie.
Ja pierdolę!
Tak, muszę pomagać, tak, muszę pomagać moim przyjaciołom.
To pomóż mi!
O kurwa, spadam.
O, siema!
Uciekaj! Siema, uciekaj, kurwa, Batman. O kurwa, jestem synem Batmana, biegnę.
Co za kurwa agent?
Lecimy. Gdzie jest mój Batmobil, kurwa?
Ja pierdolę.
Kurwa, wyskoczył samobójca.
Patrz, on u mnie wisi w powietrzu!
Nie mogę uwierzyć w to, co się wydarzyło z tym miastem. Coś mnie goni, czuję to na moim pędzlu. Chyba ich zgubiłem. Kurwa, biegnie jakiś bezdomny za mną, kurwa.
Ty u mnie przez rurę się przeteleportowałeś.
Bo jestem Batman.
Ty kurwa przez rurę się teleportujesz?
Nowy... Batman, nowe oblicze, kurwa, M T V Cribs. Pościg się, pościg się rozpoczął.
Ja pier...
Dobrze, że nie zakończył. O kurwa, spadam. Dobra, idę zmienić najgorsze rzeczy z moimi wrogami. Uh, dobrze, że mnie wtedy dziadek nauczył. Dziadek Stefan. Zwaliłem mu raz z konia stopami. Tak się mył. Uff. Żegnaj, dziadku.
Ja pierdolę, co za gag.
Dziękuję, dziękuję ci. Dziękuję ci za to, że byłeś u mnie w życiu.
Kto, dziadek Stefan?
Tak, dziadek Stefan.
Ty ty jesteś, chłopie.
Nie wiem, biegnę po moim Night City.
No Night na pewno jest i City też. O kurwa.
Nie mogę w to uwierzyć, co się wydarzyło z tym miastem. Wiem tylko jedno, że muszę uratować to miasto przed zgubą.
Przed Kubą? Co Kuba zrobił?
Zgubą! Psujesz mi moment, kurwa, do porządku.
A, sorry.
Muszę przygotować się na nowe przygody w Villedor. Nie wiem, co mnie, kurwa, czeka w tym mieście. Co było na początku, a jest teraz. Dziadku Stefanie, zrobię to dla ciebie. Kurwa, spierdalam stąd. O, mam nadzieję, że mój kamerzysta
Tak, tak. Gra aktorska dziesięć na dziesięć.
uciekł. O kurwa, ty, Ku Klux Klan tutaj jest, co jest, kurwa?
Chodź sobie usiądziemy na spokojnie. Tu można usiąść. Gdzie, gdzie to się siadało?
Kamer... O kurwa, czekaj.
<laughs> Usiądę sobie przy ognisku. <laughs> Opowiadaj, no.
Nie.
<laughs>
Stefan, słuchaj.
Ustań na scenie!
Ogólnie kamerzysto.
Tak.
Musimy uratować to miasto. M T V Cribs. M T V Cribs. Seria druga, sezon drugi. Ło kurwa, kamerzysta spierdalaj.
Cicho, chodź, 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 już, kurwa, już ich nie ma!
Skok wiary!
Batmanie!
Dobra, już wracam do... Mój Batmobil, czekaj, kurwa, zapędziłem się trochę. Zachlałem ostatniej nocy, bla-, paliłem blanty do piątej rano.
Chodź na miejsce spotkania jako Klux Klan.
Dawaj, chodź, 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 dziewico nie myta. A, dziewice. Uh, biegnij, tam gdzie jest słońce.
Dobrze, jest spokojnie, chodź, opowiadaj dalej. Jak ci mogę gdzieś indziej usiąść? Nie, tylko w tym jednym miejscu chyba. Daj mi gdzieś indziej.
Dobra, kontynuuję historię.
No, no, no.
Wiem naprawdę, że to będzie nie, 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 nie kurwa, nie, niesamowita historia.
Za tobą jest ziomek, weź zabij go.
Nad dwóch, kurwa, kolego. To nie jest spotkanie dla ciebie, jesteś biały.
No.
Słuchaj, drugim sezonem M T V Cribs.
<laughs> Słucham.
Kurwa.
Boże, co ty odpierdalasz? Jak to wyglądało? Jeszcze jakbyś ten dźwięk do tego włączył w tym momencie, to by było w ogóle perfekto.
Dla mnie ta historia jest zakończona. Ale pamiętaj, legendy są nad legendami.
Ja pierdolę, co to się dzieje? Ja pierdolę! Chłopie, co ty odpierdalasz? <laughs> O kurwa.
Cwelu zajebany ci matkę!
Kamerzysta, kamerzysta, ono tu, ono tu. Słyszałeś to?
Jest.
Słyszałeś co powiedział?
Co?
Cwelu zajebany ci matkę robię. To nasz pierwszy boss. Nasz pierwszy przeciwnik. Widzisz to? Widzisz tego tam? Widzisz tego tam na tej reklamie?
No.
To on!
Nie!
Wataha gryzie! Kurwa, nie połyka! Łaza!
Ja pierdolę.
Puta, wiesz?
O kurwa!
Uciekaj, uciekaj! O mój Boże! World Trade Center się jebło!
No nie.
O jest!
Ja pierdolę.
O, siema widzu! Kiedy szybcy? Chuj!
Biegnij! Biegnij! Jestem twoim kamerzystą, biegnij, jestem jak Bear Grylls.
Biegnę!
Ja pierdolę, czemu ty na górę tam skoczyłeś?
Biegnę!
Kamerzysta, Batman!
Ale ja nie jestem Batman, ty jesteś, ja jestem...
Też w dziurkę, też w dziurkę! W dziurkę!
Ja pierdolę, prawie nie żyję!
Mam to w dupie, kamerzysta, masz to przeżyć, mamy tu nasz film dokumentalny.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Lecę!
Bo chcę, lecę, bo życie jest...
O, życie złe!
Słuchaj, co to się dzieje? Bro, poczekaj, kurwa, Batman!
Batman nie ma czasu na takie przybłędy.
Twój stary.
No chyba twój.
Ja prawie życia nie mam.
Mam nadzieję, że mój kamerzysta przeżyje to. Wysyłam mu y, tego.
Nie wiem, to sam umarł.
Wysyłam mu pineskę, wysyłam mu pineskę. Mam nadzieję, że iPhone mu odpowiada, ten iPhone osiem P L.
Ten...
O, miód, miód. O. O mój Boże, kamerzysto, przeżyłeś! Patrz, dla ciebie wannę przygotowałem z kurwa z tosterem włączonym. Skakuj! Skakuj! Dobrze. Chcesz dalej słyszeć moją historię?
No, opowiadaj.
Dlaczego ja, dlaczego ja chcę to zrobić, żeby uratować to miasto? Słuchaj, to było około piętnaście lat temu. Co nie?
No.
Wtedy miałem około trzydziestu pięciu lat, a jak mój tata zmarł, miałem trzy lata, a było to trzy lata temu. Słuchaj,
A, poczekaj, bo ja... Poczekaj, bo coś... No, mów, no.
jest to ogólnie dla mnie posrana historia i może dla ciebie to zmienić e, e, bieg historii, która może się wydarzyć, co nie? To, co powiesz później, weźmiemy to pod uwagę i będziesz to w prokuraturze najwyżej za te słowa, kurwa, odpowiadał. Słuchaj. Widzisz te cztery butelki, cztery butelki przed sobą z kapslem niebieskim i które są jeszcze niebieskie?
Tak. No.
Widzisz to?
Są trzy. A nie, cztery, no.
Cztery. Analfabeto, ty. Słuchaj. Czekaj. Co to kurwa? A nie, sorry, to kurwa jakieś okruszki z twojego jedzenia, sorry. Słuchaj. piętnaście lat temu, jak miałem trzy lata, a mam teraz trzydzieści pięć lat,
No.
wydarzyła się niestety tragedia. Wi-, tak jak mówiłem, widzisz te cztery butelki?
No wiem, no.
Mój stary pracował w banku spermy. I do nich się kurwa spuszczał.
Nie gadaj.
I dlatego jestem ja. Jestem wyrzutkiem społeczeństwa. Ale wiem tylko jedno, że uratuję to miasto.
No dobrze. Rozumiem.
Chciałem się wyciszyć, bo mój wewnętrzny relikt, który mnie wykańcza od trzydziestu lat, powiedział mi:
Johnny Silverhand?
nie, Johnny Sins, nie wiem czy znasz. Powiedział mi, żebym cię wyruchał, ale ja mam lepszy pomysł.
Czekaj, co?
Tak jak słyszałeś.
Czekaj, nie, nie rób tego.
Ej, żegnaj kamerzysto.
Ja cię kocham! Ja cię kocham!
Żegnaj!
Nie!